Ruszyły rozgrywki piłkarskiej klasy okręgowej, w której występuje Miejski Klub Sportowy Mazur Ełk. Pod wodzą grającego trenera Jakuba Golaka ełczanie w pierwszym meczu zremisowali na wyjeździe z Orlętami Reszel 2-2, a w oglądanym spotkaniu Mazur grający w niebieskich koszulkach pokonał MKS Korsze 1-0. Gospodarze tego pojedynku zwyciężyli zasłużenie, chociaż zwłaszcza w pierwszej połowie brakowało akcji, po których ełczanie mieliby dogodne sytuacje do zdobycia bramek. Strzałów także było jak na lekarstwo.
Zespół z meczu na mecz uczy się czegoś nowego, to są młodzi chłopcy. Gramy coraz bardziej odpowiedzialnie i myślę, że w kolejnych meczach będzie widać, mam nadzieję, tego efekt.
Lepiej gra ełckich piłkarzy wyglądała po przerwie. Kilka razy bramkarz z Korsz musiał ratować swój zespół przed utratą bramki, zwłaszcza po stałych fragmentach gry, rzutach wolnych i rożnych. Decydująca akcja miała miejsce w 66. minucie. Bardzo dobrze piętą Jarosław Jakucewicz odegrał do Kamila Stupaka, który strzelił w bramkarza, ale do piłki dopadł Bartłomiej Koniecko i zdobył decydującego o losach meczu gola.
Było ciężko, bo może nie mogli się do nas dobrać skrzydłami, ale próbowali wstrzeliwać piłkę w nasze pole karne, ale bardzo dobrze spisywała się linia obronna, wszystko zbijała. Także myślę, że Korsze nie powinny mieć pretensji o wynik.
Za zwycięskie spotkanie z Korszami drużynie należą się pochwały, choć warto zastanowić się nad chwilami dekoncentracji w tym meczu. Trener Mazura liczy na kolejne wygrane spotkania w tym sezonie z młodymi zawodnikami w składzie.
Ja nie boję się stawiać na młodych chłopaków, oni doskonale o tym wiedzą i ci, co dzisiaj wyszli w pierwszym składzie, muszą już czuć presję zawodników teoretycznie rezerwowych, więc to będzie, mam nadzieję, to będzie naszą siłą, więc że nie będzie miało znaczenia, kto wyjdzie na boisko i tak będziemy grali dobrze.
Kolejnymi przeciwnikami ełckiego zespołu będą Warmia Olsztyn i Tęcza Biskupiec. Na własnym boisku Mazur ponownie zaprezentuje się 2 września o godzinie 17 w meczu z Polonią Lidzbark Warmiński.